Dzień dobry. Ponoć wojna nigdy się nie zmienia, ale my na tą wojnę popatrzymy dzisiaj z troszkę innej perspektywy. Otóż na konferencji Bethesdy dostaliśmy wgląd do takiej gry mobilnej, nazywa się Fallout Shelter i to jest bez wątpienia bardzo miła niespodzianka, jeżeli chodzi o tą konferencję. Jest ze mną Michał.
Cześć.
Michał, który zagrywał się w tą grę i nadal się w nią zagrywa, no i nam o niej opowie. Michale, jakie są podstawowe założenia Fallout Shelter?
Oczywiście w postapokaliptycznym świecie Fallouta musimy zapewnić przetrwanie ludziom, którzy ciągną do naszego schronu, im bardziej się on rozbudowuje. Także jest to typowy, cóż, symulator budowy schronu. Zajmujemy się budowaniem nowych pomieszczeń. Upewniamy się, że potrzeby naszych mieszkańców są zaspokojone, chociaż głównymi tutaj surowcami jest energia, jedzenie oraz woda. No a gra generalnie nie wymaga od nas aż tak wiele uwagi, jak można by się było spodziewać.
No dobra, ale jak się zdobywa te surowce?
Mamy do zbudowania różnego rodzaju pokoje, które odblokowują się wraz ze wzrostem liczebności mieszkańców naszego schronu. Każdy kolejny tier daje nam dostęp do kolejnego pokoju, a na początku właśnie mamy generator mocy, mamy pokój, który jakby daje nam wodę oraz mamy jakąś tam kafeterię czy malutką restauracyjkę, która zapewnia naszym ludziom jedzenie. Oczywiście, jak to w klasycznych grach mobilnych, takie surowce produkują się same, jeśli tylko w danym pokoju są mieszkańcy i naszym zadaniem jest kliknąć na dany pokój, kiedy minie odpowiedni czas.
No dobrze, a co się tyczy samych mieszkańców schronu, możemy ich jakoś rozwijać? W jaki sposób przydzielamy im zadania? Jakie to są zadania?
Generalnie mamy tutaj system, który znany jest nam z Fallouta, czyli system Special, 7 atrybutów, które każda postać może mieć rozwijane. Postacie zdobywają poziomy wraz z zdobywaniem doświadczenia oczywiście, a doświadczenie zdobywają poprzez branie udziału w zadaniach, które mają w schronie, czyli jeśli ktoś zajmuje się na przykład elektrycznością, to wraz z kolejnymi zdobywanymi surowcami postacie również rozwijają swoje doświadczenie. Postać levelujemy po prostu poprzez kliknięcie na takiego mieszkańca. Oczywiście możemy również wysyłać ludzi na eksplorację, co daje nam zarówno okazję do zdobycia kapsli, które są walutą w tej grze, jak i doświadczenia dla postaci oraz nowych przedmiotów.
Wszyscy wiemy, że świat Fallouta jest bardzo brutalny, tak więc na pewno na tych naszych biednych mieszkańców jakieś zagrożenia czyhają tu i tam.
Tak, mamy kilka rodzajów zagrożeń. Podstawowym, który pojawia nam się od czasu do czasu w miarę rozgrywki, są ataki bandytów. Ataki bandytów polegają na tym, że najpierw przebijają się oni przez naszą halę wejściową, nazwijmy to tak, do schronu.
I zależnie od tego, jaki poziom ma nasza hala, to albo może to zająć troszkę więcej czasu, albo bardzo szybko się przebiją przez naszą obronę. Następnie atakują oni któryś z pokojów i nasi mieszkańcy mogą się oczywiście przed ich atakiem bronić. Teraz możemy, zdobywając broń, oczywiście uzbroić naszych mieszkańców krypty, dzięki czemu zadają oni większe obrażenia i dzięki czemu mogą sobie łatwiej poradzić z najazdem bandytów. Oprócz tego mamy jeszcze losowe zdarzenia, takie jak wybuchający ogień w pomieszczeniach lub też atak karaluchów, zmutowanych karaluchów oczywiście. Tak samo tutaj w tym wypadku postacie muszą znajdować się w danym pomieszczeniu, żeby poradzić sobie z tym zagrożeniem. Problem jest niestety taki, że im bardziej rozbudowujemy nasz schron, tym gorzej ten system działa. Postacie na przykład automatycznie nie zbiegają się w kierunku zagrożenia, aby sobie z nim poradzić, musimy je tam przenieść. Szczególnie na mniejszym ekranie to jest dość problematyczne. Musimy też pamiętać, że po wszystkim postacie nie wrócą do swoich zadań, musimy je tam znowu przydzielić, co przy dość dużym zagrożeniu stanowi niestety dość poważny problem i musimy spędzić trochę czasu nad przyporządkowaniem ról, tak jak miało to miejsce przed atakiem.
No a co z interakcjami między mieszkańcami?
Tak, jest tutaj oczywiście bardzo charakterystyczna cecha tej rozgrywki. Kiedy budujemy pokoje mieszkalne, to oczywiście możemy dać do tych pokoi, przyporządkować do tych pokoi kobietę i mężczyznę. Jeśli wpadną sobie w oko, tak to nazwijmy, mogą oni spłodzić potomka, co jest dość, myślę, dobrym sposobem i tanim sposobem na zdobywanie nowych mieszkańców krypty.
Wspominałeś wcześniej o eksploracji. Na czym ona konkretnie polega i w jaki sposób ona przebiega, jak ona jest obrazowana w Fallout Shelter?
Eksploracja generalnie myślę, że może pozostawiać trochę do życzenia, chociaż musimy pamiętać, że jest to gra mobilna, która rządzi się swoimi prawami. Polega to po prostu na tym, że przenosimy jednego z naszych mieszkańców na zewnątrz schronu i tam wydajemy mu rozkaz wyruszenia na eksplorację. Kiedy już wybierzemy dla postaci ubiór, broń oraz dodatkowe wyposażenie, nasza postać rusza na eksplorację świata. Dzieje się to w czasie rzeczywistym, czyli faktycznie jeśli minie godzina, to postać będzie przez godzinę podróżować. Może napotkać różne zagrożenia, może napotkać różne bitwy. Jest też opcja na znalezienie nowych przedmiotów, co jest chyba najłatwiejszym sposobem i darmowym oczywiście sposobem zdobycia nowych rzeczy dla naszych mieszkańców. Czas powrotu, z tego co mi się wydaje, przynajmniej jest jakby połową czasu spędzonego na zewnątrz.
Biorąc pod uwagę to, że jest to gra free-to-playowa, oczywiście musimy się liczyć z jakimiś mikrotransakcjami. W jaki sposób one wyglądają w tej produkcji?
System mikrotransakcji generalnie wygląda dość niecodziennie w przypadku Fallouta Shelter.
Jakby nie musimy tutaj z tego w ogóle korzystać, żeby móc cieszyć się grą. Nie ma tutaj punktów energii, które muszą się odnawiać i możemy oczywiście zakupić wtedy jakieś paczki, które pozwolą na natychmiastowe odnowienie energii. Tutaj generalnie paczki zawierają po prostu zawsze 4 karty. W ramach tych kart możemy dostać kapsle, które są walutą w Falloutie. Możemy dostać postacie mieszkańców, które zazwyczaj są bardzo zaawansowane. Pamiętam, jedną z pierwszych postaci był mieszkaniec na 40. poziomie, co generalnie wymaga na pewno bardzo długiej rozgrywki. No i oczywiście możemy też dostać zapasy oraz broń czy ubiór dla naszych postaci. Najciekawsze jest też to, że te tak zwane lunchboxy możemy dostać za wykonywanie różnych zadań. Przykładowo jednym z celów jest zebranie 100 jednostek pożywienia. Za to dostajemy kapsle akurat, no ale rzeczy typu wylewelowanie postaci są czasem nagradzane właśnie lunchboxem, który możemy otworzyć.
Patrząc na system mikropłatności w tej grze, mam wrażenie, że Bethesda niekoniecznie chce zarabiać na tej grze, że Fallout Shelter służy Bethesdzie tylko i wyłącznie do promocji marki i do zainteresowania graczy ich inną produkcją, czyli Fallout 4. Jak wygląda to z twojej perspektywy? Czy rzeczywiście te mikrotransakcje są konieczne po to, żeby grać komfortowo?
Jest tak, jak mówisz, faktycznie Bethesda nie sprawia wrażenia, jakby chciała zarobić na tej grze, a raczej jest to ruch marketingowy, żeby podtrzymać zainteresowanie, chociaż premiera Fallouta 4 nie jest aż tak odległa. I wydaje mi się po tych kilku godzinach grania, że gra faktycznie nie wymaga od nas kupowania kolejnych paczek, aby, cóż, mieć większą przyjemność z rozgrywki. Dostajemy te paczki za wykonywanie zadań i jest to już duża frajda, ale co ciekawe, wygląda na to, że zarówno w polskim, jak i w amerykańskim App Store Fallout jest na 5. miejscu w najbardziej dochodowych aplikacjach, co też daje do myślenia, bo to znaczy, że ludzie z wielką ochotą wydają pieniądze na grę Bethesdy, choć wcale nie muszą.
No i ostatnie pytanie, czy fani Fallouta mają tu czego szukać?
Myślę, że najwięcej mają tutaj czego szukać osoby, które są fanami gier mobilnych przede wszystkim. A dla fanów Fallouta jest to taki drobny wybryk natury, przy którym prawdopodobnie mogą spędzić kilka godzin, a poza tym, no niestety, gra aż tak długo nie utrzyma przy sobie ludzi, którzy czekają na pełnoprawną kontynuację gry. Ale jednak myślę, że warto grę sprawdzić, warto spędzić przy niej kilka godzin, niekoniecznie wydawać na nią pieniądze.
I taki właśnie jest Fallout Shelter. Oczywiście podzielcie się z nami w komentarzach, co o nim myślicie, czy graliście. My się z wami żegnamy. Do usłyszenia.
Cześć!